Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Ten problem z mindsetem dotyczący pieniędzy, czy te takie blokady związane z mówieniem o pieniądzach, to nie jest domena Polski. Naprawdę na całym świecie jest to bardzo, bardzo uniwersalny temat problematyczny, właśnie temat energii pieniądza, mindsetu wokół pieniędzy. Bardzo.
No w takim razie bardzo się cieszę, że poruszamy problem globalny, ale myślę, że warto dodać, że tak jak staramy się pozbyć tych przekonań, że pieniądze nie dają szczęścia, to chyba nie starajmy się też ich konwertować na pieniądze dają szczęście, tylko bardziej neutralizować, bo nawet odnosząc się do badań, z którymi parę razy w życiu się spotkałam, istnieje taki pułap, taka kwota miesięczna, z tego co wiem, ona w przeliczeniu na złotówki to jest rzędu 25 tysięcy, po osiągnięciu której poziom szczęścia człowieka nie wzrasta już w ogóle. Czyli do tego momentu rzeczywiście jesteśmy w stanie jeszcze w taki sposób obracać tymi pieniędzmi, że nasza radość z życia rośnie, a potem już jest, przyzwyczajamy się. No to też jest taka ludzka natura, że nam rzeczy powszednieją. Także to tak może gwoli ciekawostki, ale właśnie ta neutralizacja, myślę, że to jest klucz.
Jak najbardziej. Zresztą ja myślę, że w tym przekonaniu, że pieniądze szczęście nie dają, właśnie nawet nie chodzi o to, że ktoś sobie myśli, będę szczęśliwy, jak będę miał te pieniądze, a ktoś drugi przychodzi i mówi, no pieniądze szczęście nie dają, nie będziesz szczęśliwy, tylko raczej chodzi o to, że uważaj, bo te pieniądze będą miały swoją cenę i ty, mając większe pieniądze, możesz tą cenę zapłacić w postaci mniejszego szczęścia, problemów w rodzinie. Wiesz, ludzie miewają nawet takie ograniczające przekonanie, taki lęk właśnie, że pieniądze mają swoją cenę, że na przykład jak ja bym chciała mieć, nie wiem, milion rocznie, ale boję się, że ktoś skrzywdzi moją rodzinę. To jest aż tak niebezpieczne, wiesz, że ktoś mi się, nie wiem, będzie chciał mnie okraść, ktoś się będzie chciał włamać do mojego domu, ktoś będzie chciał porwać mojego psa dla okupu, wiesz, masę różnych rzeczy i mówię o całkiem autentycznych obawach, nie? Już pomijam na przykład taki stres, że jak będę więcej zarabiać, to będę musiała płacić więcej podatków, a nie chcę płacić podatków, więc wolę mniej, wiesz, po prostu te połączenia i te historie, które, prawda, <laughs> które my mamy w głowie, są niesamowite i tak jak mówię, to bardziej właśnie chodzi o to, że ludzie się boją, że te pieniądze będą miały jakąś cenę i masz absolutnie rację.
Ma to sens.
To co te rzeczy, które my możemy sobie załatwić w cudzysłowie za pomocą pieniędzy, te rzeczy, które nas mogą uszczęśliwić, są tylko do pewnego poziomu. Powyżej tego poziomu